Jestem klientem i mam takie wrażenie, że usługi notariuszy w Polsce są drogie, że przychodzę do państwa z umową, która jest dosyć podstawową umową, która dla państwa jest jedną z bardzo wielu, dla mnie jest ważnym dokumentem życiowym. No i mam wrażenie, że jestem jakoś skubany przez notariuszy.
Wyobrażenie, że usługi notarialne są drogie, są mylące. Oczywiście najprostsze jest porównanie między wartością tej usługi w dniu dzisiejszym a wartością w Państwowym Biurze Notarialnym. Tam po prostu było trzy procent i jakakolwiek dyskusja na temat wysokości tej stawki była dopuszczalna, ale na poziomie ministra sprawiedliwości. To minister sprawiedliwości mógł zwolnić od takiej opłaty. Dziś takiej, takiego poziomu nie ma. Po pierwsze dlatego, że stawki notarialne mają określony wymiar maksymalny, a po drugie dlatego, że mm, liczba notariuszy jest tak duża, iż cena zaoferowana przez notariusza A jest bardzo łatwo skorygowana przez notariusza B. Nie ma takiej osoby, która nie znalazłaby poziomu cenowego dla siebie wygodnego. Skąd o tym wiemy? No wiemy o tym, że ponieważ tak jak pan profesor zaznaczył, notariusz wykonuje funkcje publiczne, to i opłata ma charakter publiczny, bo jest publicznie regulowana. A więc państwo przewidziało, że dana czynność może być dla obywatela za droga. W konsekwencji każdy obywatel może zwrócić się do sądu z prośbą o to, aby Skarb Państwa pokrył należne notariuszowi wynagrodzenie. Otóż takich spraw w ogóle nie ma. Obywatele w ogóle nie zwracają się do sądu z prośbą o to, aby zamiast ja mam zapłacić, Skarb Państwa za mnie zapłacił.
Obywatele nie zgłaszają się, bo być może nie wiedzą, że mają takie prawo.
Myślę, że tutaj kwestia jest inna. Łatwiej jest przeprowadzić tak zwany casting na satysfakcjonującą nas opłatę z tytułu czynności notarialnej, niż przebrnąć przez drogę przewidzianą przez ustawodawcę. Natomiast odpowiadając na pytanie pana redaktora, dlaczego nasi klienci mają poczucie, że zostawiają w kancelarii notarialnej masę pieniędzy, które w ich ocenie nie są proporcjonalne do otrzymanej usługi, musimy podkreślać jedno, że notariusz jako płatnik podatku od czynności cywilnoprawnych oraz osoba zobowiązana do pobierania opłaty sądowej należnej od wpisu do księgi wieczystej pobiera w imieniu Skarbu Państwa i w imieniu sądu te opłaty i następnie je przekazuje na stosowne rachunki bankowe. W związku z tym faktura, którą otrzymujemy wraz z wypisem aktu notarialnego, warto ją przeczytać. Warto zobaczyć, jaka pozycja dotyczy rzeczywiście wyłącznie wynagrodzenia notariusza, a jaka obciążeń nałożonych przez państwo na dokonywaną czynność.
Możemy podać, posłużyć się przykładem. Otóż, proszę Państwa, Nie mam kalkulatora, bo bym wyliczył dokładnie, jakie wynoszą, ale weźmy sto tysięcy złotych, albo nawet na przykład weźmy milion złotych, to będzie bardziej przemawiało do wyobraźni.
Pomogę.
Otóż, proszę Państwa, jeżeli zrobimy umowę za milion złotych, takie umowy to się naprawdę zdarzają nie tak często i my marzymy o takich klientach, ale niestety rzadko się to zdarza. Otóż, proszę Państwa, jeżeli, jeżeli za milion złotych kto, ktokolwiek sprzedaje, nie wiem, apartament, dom, willę i tak dalej, zostawił notariusza przede wszystkim dwa procent podatku od czynności cywilnoprawnych. dwa procent od miliona złotych to jest, jeżeli dobrze pamiętam, dwadzieścia tysięcy złotych.
dwadzieścia.
Wychodzi z przekonaniem, zostawiłem cholera dwadzieścia tysięcy złotych u notariusza. No tyle tylko, że notariusz bez żadnej prowizji te dwadzieścia tysięcy złotych przekaże do Urzędu Skarbowego. Następnie mniejsza opłata, trzeba przyznać, dwieście złotych za wpis do księgi wieczystej, to idzie do sądu. To też my pobieramy, odciążając nieodpłatnie Skarb Państwa od poboru tych opłat. My to robimy za darmo. Pobieramy te wszystkie daniny, nie mamy żadnych prowizji. I teraz y, opłata notarialna maksymalna, to znaczy nie musi być pobrana, ale nie wolno wyższej, jest, o ile dobrze pamiętam, poprawcie mnie koledzy, cztery tysiące siedemset złotych netto plus V A T.
Cztery siedemset siedemdziesiąt.
No więc przepraszam bardzo, jeżeli notariusz, bo ryzykuje milionem złotych, robi za milion złotych umowę i jego wynagrodzenie, nawet gdyby ktoś mu chciał zapłacić maksymalną stawkę, wyniesie cztery tysiące siedemset złotych, to przepraszam, nie można powiedzieć, że to jest stawka horrendalna, kładąca na kolana, jeżeli się płaci tyle za bezpieczeństwo obrotu. Notariat polski jest najtańszy w Europie.